Yo, yo, dzięki za nominację, Marvel, pozdro, Bang. Nie mamy tu nic, ale możemy pomóc. Wystarczy kurwa nie wychodzić z domu. Tylko te maski ciągle tu widzę. Spójrz mi na dłonie, nie jesteś w mojej lidze. Nie mam tutaj zbyt dużo siana, ale pomagam, bo wypadaj nara. Sprawy takie, że nie masz pojęcia. Pierdolić koronę, ona mówi papa. Nakręca mnie tutaj cały ten szajs. Gdyby nie COVID, byłoby nice. Co ty pierdolisz, mogę se stać. Tak samo jak na ten system szczać. Sam bym to zrobił lepiej, nie mów mi wcale, bo już na kilku takich się przejechałem. Teraz ten COVID mi w dupę daje, przez niego wciąż znów się nie rozstaje. Moje nominacje to Dominik Redzimski, Krystian Sztankę, on wie o co B, E. Pozdrawiam Sielankę z LA, LA, LA też.